Tak, tak. Budni Andrzej.
Wojciech.
A ja jestem biologiem.
A jestem y, po liceum, czyli ogólnokształcącym.
Okej. Od kiedy są panowie na Sadybie?
Od 35 lat.
I skąd ten pomysł na to miejsce?
Po prostu wyszukałeś to
Po prostu piękne miejsce.
Tak, tak, tak.
Wcześniej
wcześniej.
to samo, tylko z kolegą w Brwinowie. Ja jestem z Ursynowa, to nie jest blisko.
No, a ja jestem z Pragi Południe.
Też nie za daleko.
Jak się zostaje profesjonalnym ramiarzem?
My jesteśmy profesjonalni.
No nie ma specjalnej szkoły na to.
No po trzydziestu kilku latach, no to
Trzeba po prostu chcieć to robić.
chcieć, no i
Kupić maszyny. Nie, nie jest to tego dużo, ale troszkę jest. Szkoły na to nie ma.
Co to znaczy oprawić coś w ramki według panów?
Co to znaczy? No, w jaki sposób upiększyć ten obraz, no.
no niewątpliwie e, ramy dodają.
Dodają, dodają, no ale doboru ramy na pewno
Kwestia jest doboru ram, bo nieraz klient przychodzi i właściwie na nas, na nas się zdaje.
się zdaje, a nieraz ma swoje już ustalone.
Tak.
To różnie bywa.
Także to było też małżeństwo, które przyszło oprawić obraz i wyszło od nas pokłócone totalnie.
No. No, ale to już
A my nie mogliśmy stanąć po żadnej ze stron, no bo trudno, prawda?
plakaty chyba, prawda?
Ostatnio plakaty.
Dużo plakatów.
Jest, był taki czas, że przynosili stare zdjęcia rodzinne i chcieli jakoś
Mhm.
Czyli plakaty, zdjęcia.
to, te zdjęcia, no grafika.
No nie no, oleje też się trafiają. Grafika, no.
Kiedyś y, oprawialiśmy kierownicę od Stara, od takiej ciężarówki Star, bo to był fanatyk jakiś, no i chciał sobie tą kierownicę oprawić. I oprawiliśmy mu kierownicę.
Ostatnio oprawialiśmy z ciekawych rzeczy znicz y, olimpijski.
Koszulki, muszle z plaży w Kenii. To jest ciekawe.
No też.
Tak, i jeszcze z tych muszli wysypywał się piaseczek.
No niespotykane. Piaseczek z plaży, tak.
Z plaży było tego sporo, no. Gdybyśmy znali takie pytanie, to byśmy się przygotowali, tak, przypomnieli.
To może byśmy sobie przypomnieli, bo Trochę tego było.
Tak.
Z, z karnawału z Wenecji. To też ciężko było, bo one, one głębokie, więc trzeba było tą ramę jeszcze mm, po, pogłębić.
Tak, no tak, tak, bardzo. Tak.
Takich głębokich ram nie ma, więc trzeba.
Chodziło o to, żeby szyba nie stykała się z maską, prawda?
No tak, no.
Żeby ją nie.
No trafiają się oryginały, oczywiście, że tak. No Fałata oryginalnego mieliśmy.
No wie,
Matejkę jednego mieliśmy.
według y, klienta. I, I nie wie, czy to jest Wyspiański, czy nie.
No nie, no na pewno nie, no ale...
No raczej Krynickiego, Krynickiego, Nikifora Krynickiego.
Ostatnio całą serię z y, Nikifora. Raczej bardziej plakaty nieraz są cenne.
Tak?
No na przykład
No chociażby
No bo ten tutaj.
ten, ten plakat, tam jest y, y, autograf sygnowany przez Starowiejskiego.
ten. Sygnowany przez Starowiejskiego.
E.
A, tak, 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 tak.
A, tak, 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 tak.
Matki właściwie. Matki. Ona miała, tak,
Matki, tak.
Yy,
ona
No ma pan.
tak.
miała później wystawę w, mm, w Nabo, w
Yy, w Zegarmistrzowskiej.
Tak.
No bo tak.
Nabo, w Nabo, w Nabo. Nabo. Rejonizacja jednak jest. No, no mamy klientów, którzy przyjeżdżają z Żoliborza też, ale,
Jest, tak, tak. Te.
Mhm.
ale to, to rzadziej. No teraz więcej plakatów niż czegoś innego na przykład.
Tak, tak, tak. No, bo
Aha.
Ale
kiedyś, kiedyś nie drukowało się tak w takiej ilości.
nie były modne plakaty.
Nawet nie liczyli.
Tutaj na ścianie, tak w sumie to około tysiąca próbek.
Ponad nawet. Włochy, Hiszpania, ale raczej Włochy, tak, tak.
Ale Włochy, Włochy. To potentaci są Włochy.
Nie tak?
Większość jest, jest włoskich ram.
Włoskich ram.
A nie,
Czy są hurtownie?
Nie, to, to przez hurtownię.
nie, to nie, tak, to by trzeba było wagon sprowadzić.
Tak, właśnie.
Nie, nie, to przez hurtownię.
Bardzo są teraz popularne ramy aluminiowe.
Bo do
Poprawia czasem.
Do plakatów to właśnie to jest oprawione tak.
plakatów to, to, to my proponujemy i jak najbardziej klienci się na to zgadzają. Od czterech różnych importerów. Nie wszystkie tu są, bo nieraz jest tak, że wystawiamy wąską ramkę, a ona jeszcze jest powtarzana w wersji szerszej i jeszcze szerszej, na której nie mielibyśmy już tu miejsca.
Okej.
W sumie około tysiąca by się na pewno zebrało.
Okej.
Mieliśmy taką klientkę, która przyszła,
A, tak. <laughs> To do tej pory sobie wspominam.
wspominamy, że właściwie nie mamy czym, panowie, panowie nie macie czym handlować.
Rozejrzała się, rozejrzała i stwierdziła, że właściwie to wy mnie macie czym handlować.
Nie może.
No, w, powiedzmy, że w 70%.
Nie no, są w procentach, ale są też klienci, którzy
To przychodzą klienci, którzy chcą, żeby zaproponować. A te 30% to albo projektanci, którzy już mają ustalone, albo ktoś, kto przyszedł dwa dni temu i powiedział, że autor zdjęcia chciał taką ramę i takie paspartu i tak ma być zrobione.
tak, mają, tak. Jest zdecydowany,
Czy panowie czują, że Sadyba się zmienia?
pewno się zmienia, no chociażby na jezdni ten bruk,
Bruk był zawsze, tylko w gorszym stanie.
który nie, y, ekipy i ponieważ teraz nie ma specjalistów, którzy y, bruk dobrze ułożyli.
Nie udał się specjalnie, bo się uczyła na tym. Tylko
Popada deszcz, to tam troszeczkę dalej robią się, to nie ma, no.
no już takich wielkich kałuż jak było, to nie ma. To, to na tyle się zmieniło.
No.
Tak.
A ludzie? Chyba nie.
A klienci jak przyjeżdżają do nas i, i odbierają na przykład lustro, to, to
Boją się, że popędzą.
Boją się, że specjalnie ten pędzę, żebyśmy, żeby tak, już nie dojechali do domu.
Ale że, że, żeby parę razy przychodzili.
<laughs> I że- No nie, nie, aż tak to nie.
Nie, nie zdarza się. No lepszymi samochodami przyjeżdżają niż kiedyś, ale tak oprócz tego to się nie zmieni.
Ale raczej wracają do nas.
No raczej tak. Nawet po, nawet następne pokolenie, no bo to 35 lat, no to
Następne tak, dzieci wracają. To tak.
Tak.
pan dobrze powiedział.
Tak jest.
Jak zdrowie pozwoli, to jeszcze, no bo już troszkę, troszkę lat mamy.
Jeszcze tak, no, no bo siedzieć w domu to wie pan, no,
Tak.
Tak.
Żony się denerwują, jak za, za długo siedzimy w domu.
tak, no bardziej nerwowe stają się, no a tak to jak, a tutaj
Jest jakaś atmosfera nerwowa. No tak, od rana do, do piątej jak posiedzimy.
Ale pano, panowie zawsze biznes razem? Bo to nie jest takie częste, że bracia robią, bo to różnie
Tak. No
i że do-
bywa.
jakoś się udało.
dotrwają tyle lat, prawda?
Tak. Jakoś w miarę w zgodzie. Nie, nie. Zawsze już po Brwinowie to żeśmy już tu razem przyszli i już te, te 35 lat trwamy tutaj razem.
Y, Tak, tak, jak tak i, i już się, tak. I wyszło.